Zobaczcie, wujo jest na Politechnice Łódzkiej, czyli ogólnie na tym, jak to się mówi, no, miejscu, w którym on niestety odpad ludzki powstaje, który kwalifikuje się tylko do pracy później w Intercarsach, w Poltransach, Spedkontach, Spedimexach. I teraz wuja wam zarysuję, bo tu jeszcze wam udowodnię, że to jest faktycznie tutaj miejsce, o którym opowiadam. Centrum Ekspertyz i Projektów, Wydział Inżynierii Procesowej, Ochrona Środowiska, Dziekanat Wydziału Inżynierii Procesowej i Ochrony Środowiska. I zaraz wuja wam zagra w samochody. I za chwilę wrzuci na YouTubka, które to od dłuższego czasu za mną jeżdżą po mieście. Proszę zobaczcie tutaj e, Citroen, Toyotka. E, dobrze, że tam sobie ponagrywałem te miejscówki, które właśnie, e, w którym tu jesteśmy, bo tak to są dużo hashtagów będzie do wklejenia e, i du- dużo oznaczenia, tak? I też dużo miejsc, czy dużo ludzi sprawnych inaczej, czy głupszych chciałbym wam po prostu wskazać, tak? Żebyście wiedzieli, e, na jakie miejsca, o, już na jakie miejsca należy uważać i na jakie miejsca, na jakich miejsc należy unikać, i jakie auta, czy jakich typ, jakich typu ludzi, jakiego typu ludzi można spotkać później, e, powiedzmy w, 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 na przykład w Sidzerze w Złotych Tarasach, nie? Dobra, tutaj pierwszą stronę już objechałem. I to są wszystko prawdopodobnie albo w dużej części wykładowcy, a druga część to są ludzie, którzy są po prostu studentami tutaj e, na tych całych wydziałach, którzy w ostateczności kończą, jak im się najlepiej, jak im się bardzo dobrze uda, nie? To wtedy kończą w Sidzerze w Złotych Tarasach, ale to naprawdę trzeba mieć bardzo duży fart, bardzo duże znajomości, bardzo być dobrym w łóżku, mieć bardzo dobre kontakty, jeżeli chodzi o kwestie narkotyków e, i ogólnie bardzo dobrą kondycję, bo troszeczkę na ten temat wiem. E, to zaraz, zaraz wam zademonstruję więcej tych aut, bo tutaj e, jest troszeczkę do przejścia na tym kampusie, jak się okazuje. Zapauzuję i za chwilę włączę w drugim miejscu, nie? Te inne auta wam tutaj, bo tak to za długo będę się, za długo będę musiał coś tam gadać, ja nie chcę mi się gadać, nie? Dobra, to jest miejsce parkingowe oznaczone kolorem jakimś tam przeznaczone jest wyłącznie dla osób podających specjalną żółtą kartę jakąś tam, dobra, nieistotne to jest dla mnie, nie? Nagrywamy dalej tutaj. Zobaczycie, jak niepełnosprawne studenciaki wraz z wykładowcami prawdopodobnie odkleili sobie, coś tu się odkleiło, być może to e, chyba jest, nie wiem, zaraz płaty czołowe, tak? Płaty czołowe? Albo jakieś stłuczenie mózgu może być może tam występowało. I tak właśnie to niepełnosprawni, tacy to właśnie niepełnosprawni zaczęli za mną samochodami po mieście jeździć, nie? E, to trwa może już pół roku, dlatego też zademonstruję wam, e, jak wyglądają właśnie ludzie upadku i jak wyglądają właśnie ci pół ludzie, o których jeden z prezydentów mówił, e, Kaczyński czy któryś ludzie drugiej kategorii. Zresztą sami zaraz zobaczycie, jakie to będą samochody, to sami po, po, po samochodach będziecie mogli stwierdzić, że to jest druga kategoria. Cześć, ciocia. Tam przecież siedziała przy informatyce, zobaczcie. <laughs> Nie będę nagrywał mord, nie, bo nie chcę mi się blura wstawiać. I tutaj nawet jakieś jeszcze centrum, nie? Teraz zobaczcie, Opel i te wszystkie auta, które tutaj teraz wam nagrywam, ładnie, pięknie. To są auta, które za mną dłuższego czasu po mieście jeżdżą. Mieście, mieszczą się tutaj przy Wólczańskiej dwieście dwadzieścia dwa, na wprost jest dwieście dwadzieścia dwa numerek, nie wiem, jaki oni tu mają dokładnie numerek.
E, no ale tutaj jest jakiś na pewno nieparzysty, po prostu tam dwieście dwadzieścia dwa. No i zobaczcie, to są auta, które tutaj są właśnie studenciaków albo wykładowców, tych właśnie, którzy raczej zbyt wielu osiągnięć nie będą mieli. E, tak jak wspomniałem o tym Caesarze w Złotych Tarasach, to trzeba coś znaczyć, jakoś wyglądać, coś potrafić. Jak ja teraz zerknąłem przez okno, to taka jakaś kurwa kwadraciak jest wyglądający jak kawiarenka. E, no to są raczej ludzie, e, których, kobiety szczególnie, że, na których ja bym kurwa nie chciał e, spojrzeć e, w jakimkolwiek miejscu publicznym. To byliby kurwa sto, sto dwadzieścia miejsc za sprzedażką, nie? Jeżeli chodzi o kwestię jakiejkolwiek korelacji, rozmowy, czegokolwiek. E, zaraz dogram tutaj, dogram więcej aut. I to właśnie tak wygląda, to jest właśnie akurat Politechniki Łódzkiej. Jeszcze wam chciałem przepowiedzieć taką historyjkę, szybką anegdotkę. W dwa tysiące siódmym, przepraszam, w dwa tysiące jedenastym roku miałem partnerkę, która właśnie studiowała na Politechnice Łódzkiej, z Kutna pochodziła, Wydział Biotechnologii. E, no i co się działo? Gwiazda ta, studiując na tym właśnie biotechnologii, to jest na Alei Politechniki, e, nawet się grzybem potrafiła zarazić tym tam wewnątrz, nie? E, bo tak się tam ruchali na tej Politechnice, a ona akurat chyba miała gorące majtki, czego nie widziałem. No i cała ta Politechnika to chyba się opiera właśnie o tego typu sytuacje, tego typu kurwa zawodników, osobników. Instytut Elektroniki, no to nawet zaraz zobaczę. Idziemy dalej jeszcze, bo tu na pewno coś jeszcze się ciekawego pojawi. A mam parę chwil. Nie, bo tak to mi się nie chciało przyjść, mam teoretycznie do nich może z kilometr po linii prostej. Ale czy mi się kurwa by chciało tutaj przychodzić i oglądać takich kurwa nieudaczników, obserdaków. Dobra, pauzuję, bo tam znowu są dalej auta. Dobra, tu jednak są bliżej. Myślałem, że są dalej, ale są bliżej. Eee, Wólczańska, dojście do Wólczańskiej. I teraz tak, tutaj auto mamy, proszę państwa. I to jest moje, powiedzmy, że najbliższe sąsiedztwo. Ja dziś jestem tam w, w po linii prostej za tym kominem, tak jakby, raczej to z dach kościołu. I to są gwiazdy, które tutaj właśnie studiują i raczej są skazani na, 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 na porażkę. E, Złote Tarasy, tak jak mówiłem, to już smak Maxa. Prawdopodobnie będzie to Galeria Łódzka Reserved. E, nie wiem, gdzie tam będzie można ich jeszcze spotkać. T K Maxy, a w T K Maxie tam ich troszeczkę widziałem, że jest na, na, naładowane, nie? Bo tam są jakieś ze dwie zmiany na pewno. I co zmiana to widzę inne osoby. Eee, I zaraz tutaj jeszcze muszę kilka tablic na pewno nagrać na ten, na ten filmik, bo tak to nie będę wiedział, co, co, co za wydział powinienem oznaczać, nie? No i to jest znowu auto, które... A, i to jeszcze... Proszę, Adikar, firma jakaś Adikar się pojawiła. Eee, w tablicy rejestracyjnej. To jakiś kurwa chyba z Chile. Eee, Wydział Fizyki Technicznej, Informatyki i Matematyki Stosowanej. Instytut Fizyki. Bardzo dobrze, bardzo lubię takie nagrywki. Tam już mnie chyba obserwują, czy mnie nie obserwują? Po drugiej stronie. Dobra, e, tu jeszcze jest Instytut Fizyki, no akurat fizyki nie za bardzo lubiłem. E, dobra, to jest blok P czternaście. Fizyka, dobra, spierdzielam dalej, za niedługo to na YouTubka wrzucę, nie? To zobaczycie, o co tu chodzi w tej patologii.
Techniki, technik informatycznych Politechniki Łódzkiej. Dobra. I ogólnie sami jajogłowi, którzy wyglądają jak e, buka z Muminków albo gorzej. Cześć ślepy! Cześć, cześć! Teraz zobaczymy, gdzie ślepy idzie, bo ślepy to jest z tych, który samochodem za mną jeździ, patrzcie. To jest ślepy, nie? Ślepy jest prawdopodobnie wykładowcą. No i ślepy jest pod patrz, to jest ślepy. Cześć ślepy. To jest ślepy i to są jego koledzy, prawdopodobnie ślepy z wykładowcą tutaj prawdopodobnie.
A co pan tam robi?
Nagrywam sobie, bo lubię.
A czemu? A może pan mi powiedzieć, pyta się pan, czy może pan nie...
Nie muszę nikogo się pytać, bo mogę nagrywać wszystko. Mogę. Mogę.
Muszę wyrazić zgodę.
Zgodę to trzeba wyrazić na udostępnianie.
No, a pytał pan?
Ale ja skąd, skąd będzie wiadomo, że ja to udostępnię?
No, właśnie nie wie pan.
No ale ja nie muszę tego mówić, nie? Bo ja nie muszę opowiadać żadnemu tutaj w za dużej marynarce, co ja będę robił z nagraniami w telefonie. Ja też bardzo dobrze znam prawo. No widzieliście, jaki to jest gwiazdor, nie? Typ, który to jest wykładowcą, bo ten samochód też kilkukrotnie, kilka razy dziennie jeździ, to są wykładowcy prawdopodobnie. Jeździł za mną samochodem po mieście. Ja mu tam blura wstawię na mordę. Jeszcze raz tylko dogram ten samochód. O, tutaj jest jeszcze. Z Łowicza. Nie interesuje mnie to. Katedra Mikroelektroniki i Techniki Informatycznej. Idziemy dalej, nie? Przejdziemy sobie drugą stroną, bo nie wszystkie auta jeszcze nagrałem. Patrzcie, to Porsche też kilka razy widziałem. To są jednak wykładowcy, nie? Prawdopodobnie. Może boli ich to, że e, tak uczą swoich studentów, albo że taki niski poziom jest całej tej historii, że, e, <laughs> że postanowili za mną samochodem po mieście jeździć, nie? Dobra, zaraz jeszcze zobaczymy. A, i tutaj jest jeszcze Seat. Nawet wykładowcy, zobaczcie. No i ten Seat tak samo. Oni się normalnie zgadują. I to jest gangstalking i sobie za mną jeżdżą samochodami, nie? I tu jeszcze są dwa. Dwa samochody jeszcze. I ten tutaj.